Yeah!
Albo poczekaj, o! Ta butelka troszkę ze mną przeżyła. Nie będę całej historii tego Dom Perignona opowiadał. Tradycyjnie zostaliśmy oskamowani. Tym razem we Włoszech, na takiej stacji benzynowej. Grand Hotel w Livorno, a teraz pokażemy z Kamile, jak się stukać kieliszkami, żeby to miało sens. Odbijamy i teoretycznie powinniśmy pić, więc będziemy pić wkrótce szampana w willi. Coś tam zagrał. No i teraz musi biec. Oddaj młodym i jest zajebiście. Poland, Lewandowski i Sofia. A nie Ukraina? Ukraine? Haha, yeah. Perfecto. I młodzi. Szczęsny, yeah. Lewandowski, Szczęsny i Livorno. Zuzia, tak?
To jest najlepsza we Włoszech.
To właśnie miałem powiedzieć, że wczoraj powiedziałaś, że Pisa jest lepsza od Sosnowca i Florencji, to dlaczego?
Powiedziałam dlatego, że nie ma tłumów, ale jednak są.
No właśnie, mamy sporo ludzi.
Ale dodatkowo architektura top.
Czyli co my tutaj mamy? Krzywa wieża w, Pizie, w Pizie. Geneza <laughs> powstania. O, już mi...
Geneza powstania.
Tak.
No to jest renesans, tak? E, no i geneza powstania jest taka, że powstała na niezbyt dobrych glebach, przez co zaczęła się osuwać. E, no i tak się osuwała, czy to w prawo, czy to w lewo, trochę ją zaczęli e, przeważać, żeby była prosta.
Mhm.
Finalnie nie jest prosta, jak widać, no.
Czyli jest krzywo, ale jest ogólnie tutaj bardzo, bardzo ładnie.
No nie pykło. Trzeba przyjechać.
Trzeba przyjechać, czyli zachęcasz.
Trzeba przyjechać. Tak, bo wieża w końcu się wywróci.
Się wyprostuje. Je, je. A, albo wywróci, no dobra. Czy Content is king? Kamile próbuje. Zobaczymy, czy zrobi więcej niż dwa. Wieje. Git Aperol?
Rolek. Nie, nie.
Nie? Zuzia, co to jest? To nie jest Aperol.
Nie, to jakaś podróba. Za słodki.
Ale jedzenie jest fajne, no bo to podobno jest jeżowiec. A, już myślałem, że nam coś przyniosą. Ale Kamile, co jest w poniedziałki o siedemnastej na dworcu centralnym w Warszawie?
<clears throat> W tym nasz kolejny posiłek.
<laughs> Nasz kolejny posiłek. <laughs>
O tej godzinie w tym dniu są przy dworcu Warszawa Centralna kolacje. Są to kolacje dla osób bezdomnych. Warunkiem, żeby tam sobie móc zjeść, no to trzeba wyglądać jak bezdomny, więc jeżeli...
Dlatego dobry outfit. O, i tutaj nam piękna pani da super jedzonko.
No i taka sytuacja przed chwilką. Tradycyjnie zostaliśmy oskamowani. Tym razem we Włoszech, na takiej stacji benzynowej. Najważniejsze, że jest fajny widoczek, ale opowiem wam pokrótce, co tutaj się wydarzyło. Stacja self-service, jest niedziela, więc tutaj nikt nie pracuje. No i przyłożyłem moją kartę. Nagle z karty pobrało ponad sto euro. E, nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby żaden paragon się... Nie, inaczej. Gdyby jakiś paragon się wydrukował, nic się nie wydrukowało. No i sto euro zostało zdjęte z karty. Nie mogliśmy diesla odpalić. Przed chwilką tutaj ktoś podszedł, gość, który chyba mieszka obok, i powiedział, że akurat ta piątka nie działa. Nie mamy jak zgłosić reklamacji. Może przez bank przejdzie, może nie. No czasem takie niespodziewane koszta w podróży też się zdarzają. O, a tutaj fajni kolarze, ogarniamy zaraz banknotami. No i co? Uważajcie na siebie w podróży, bo może być różnie. No ale najważniejsze, żeby była przygoda. Grand Hotel Livorno, drugi dzień, czekamy na Krzycha, rowerki elektryczne. Łysy siedzi i robi content. A Zuza dzisiaj jest fotografem, Sofii tam też coś ogarnia. Krzychu, gdzie ty jesteś? Powiedz nam. A Kamile co robi? Coś robi czy nic nie robi?
Opierdala się, jak zawsze.
<laughs> Opierdala się. Klasyczek. Jest i on, Krzyś. Zaraz.
Krzysztof! Krzyż!
Śpi. No i jedziemy z Krzychem. Krzychu, a ja myślę, że ty właśnie kierownicy nie trzymasz. Ciao Krzyś. I Zośka co ma od Krzycha?
Mam misiaka, pluszaka.
Jest misiak, przed chwilą też poznałaś historię z tamtego roku z Angel, jak są pluszaki, ale te włoskie chyba lepsze, co nie?
Tak,
No.
To jest oryginalnie, oryginalnie robiony ręcznie we Włoszech.
są od Krzysia.
O proszę, no to, no to jest rewelacja. Jedziemy na lotnisko po dziewczynę. Ta butelka troszkę ze mną przeżyła, nie będę całej historii tego Dom Perignona opowiadał, ale czekała na bardzo ważną okazję. Nie wiedziałem kiedy, jaka okazja nastąpi. Nadarzyła się bardzo fajna okazja, czyli urodziny Sofii i postanowiłem, że dzisiaj w takim akurat gronie, w takim miejscu nad brzegiem morza włoskiej Toskanii z niesamowitym szumem fal, do Aperola można napić się Dom Perignona.
Już?
Nie wiem, czy zaśpiewamy sto lat po polsku, po angielsku, czy po ukraińsku, tylko teraz w jakim języku, Sofii?
Nie no, zaśpiewamy oczywiście.
No dobrze, no możecie po polsku, ja pozwalam, ale tylko jeden dzień.
O! No to mamy tak, już godzinę dwudziestą czwartą.
Już, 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 już.
Sto lat,
Lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat,
Niech żyje, Żyje nam.
Jeszcze
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Niech
Żyje, żyje nam.
Niech
żyje nam. A kto?
Sofia!
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Ty jesteś
Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Yeah.
Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
A kto?
Sofii!
Sofii, czego chciałabyś, żebyśmy ci dzisiaj życzyli?
Wszystkiego.
E,
Wszystkiego, co najlepsze.
Wszystkiego e, najlepszego.
Innego.
Grzecznego Damiana.
O, o Damiana.
Grzecznego Damiana.
Damianku.
Żeby całe życie Damian był grzeczny.
A ja sobie życzę, żeby kolejne urodziny również spędzić z Sofii.
O, o, czyli bierze pod uwagę różne...
Że ten Dom Perignon
Czasu nie ma.
Ale tak.
To nie przeszło piętnaście minut.
Śliczna i, i żeby wszystko było dobrze. Buziaczki.
Dziękuję.
Buziaczki.
Dziękuję.
Zośka, ten Dom Perignon tyle z nim przetrwał. Mój, kurwa, mój ze mną nie przetrwał piętnastu minut.
No, dziękuję.
Wszyscy wyjebali całe.
Wiecznie młoda.
Oczywiście, że tak. Ja mam zawsze osiemnaście.
Oczywiście. Jak wampir.
Dokładnie. Tak jak ja, jesteśmy rówieśnikami.
No.
Właśnie. Szczęśliwi czasem liczą.
Otóż to.
Czasu nie ma, pamiętajcie.
Tak, tak.
Zdrowie!
Zdrowie!
Najlepszego!
Salut!
Salut! O!
Obrigado. Arrivederci.
To możesz się...
Yeah!
Albo poczekaj. O, o, ale co my mamy? Zdjęcie czy filmik?
Filmik! Mamy drugiego, kto będzie trzeci? Skakujemy, let's go! Jak woda? Trzy, dwa, jeden, go!
Dobrze jest.
Macie filmik życia. Dokładnie tak. Zapraszamy, moi drodzy, Włochy i wyjazdy najpiękniejsze, z najwspanialszymi dziewczynami. Tylko u nas. Ale to tak powinniście.
Prawie radośnie, ale już jestem tutaj sobie przyszłam na Nie jest strasznie.
To się nie kończy. Cały czas jest content. Ale jaka klasa, co tutaj się dzieje niesamowitego.
Patrz, patrz, patrz. Ile tu miłości.
Pokaż, co tam wyszło. No jest pięknie.
Prawie szpagat. No.
Jakie ujęcie. Jest i on. Pozdrawiamy Ilonkę.
Pozdrawiam.
No fajnie, fajnie.
U nas oczywiście musi być bardzo ciekawie, więc mamy takie pojazdy.
Weź, Damian, cienie.
Jest Wrinskor. Zuzia, jak się czujesz za kierownicą?
No bardzo dobrze.
Czyli zawsze klasa. Zawsze klasa, a tutaj zawsze Aperol.
Zawsze Aperol.
Sofia Aperolowa.
Zdrówko.
Zdrówko, happy birthday. I działamy. Lecimy. Pokaż, gdzie jesteśmy. Wow, jaka ekipa. I co my tutaj mamy? Wow. Dobrze, trzeba się bawić.
Ale krzyczą.
Ważne ogłoszenie. Sofii, chciałbym Ci pogratulować, że zostałaś ambasadorką Aperola. Także to takie lokowanie produktu, a teraz następny klient. Witam panie, pana serdecznie. Po ostatnim filmiku, jak się pan czuje?
Bardzo dobrze, dlatego przyszedłem na kolejną wizytę.
Dlatego zmieniamy gabinet i robimy ząbki. Dzisiaj jest grappa, czyli po italiańsku. Proszę usiąść.
Tak?
Proszę podtrzymać.
Proszę o nakrycie.
Samoobsługa.
Nakrywamy. Samoobsługa, czy próbujemy?
Taki test.
Próbujemy. Pana kamerzystę tutaj zapraszamy. No ale leciutko. A, amciu, amciu. I połykaj. I teraz reakcja. Jak się pan czuje?
Czuć Toskanię.
Dobra, no to teraz już zrobimy zabieg. I szeroko.
Połykamy. I gratuluję. Wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję.
Będzie paragon czy faktura?
Ehm, fakturkę, zaraz podamy.
Gotówką.
Dobrze, dziękuję. O, takie fajne pieski, więc jesteśmy w Sienie. No i nagle wszyscy biorą się za zdjęcia. No i kończymy nasz pobyt w willi. Ostatni dzień. Już część osób pojechało, reszta jeszcze śpi. Ja wyszedłem na taki spacerek z rana. Było bardzo ciekawie, bez przygód się oczywiście też nie obyło. Ogólnie willa jest gdzieś tam. Na zewnątrz z tej strony widzę, że fajnie wygląda, ale środek, tak jak mieliście okazję zobaczyć, czy to na moim Instagramie, czy nawet tutaj, robi wrażenie, więc dużo wskazuje na to, że takich wyjazdów do Włoch będę organizował sporo w najbliższych latach, może nawet dziesięcioleciach. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Przed nami kolejne podróże. Teraz wyszedłem, żeby sobie tak zresetować głowę, a w takich warunkach można to robić jak najlepiej, więc pamiętajcie, pamiętajcie o tym, żeby działać na maksa, ale żeby też myśleć na maksa. To jest bardzo, bardzo istotne. Oj, wiatr troszkę wieje, ale to mi nie przeszkadza, więc kolejne przygody przed nami. Chyba zakończę za chwilkę ten odcinek, Mo- może jeszcze nie, albo dobra, niech będzie spod jachtów. Lajkujcie, piszcie w komentarzach i subskrybujcie, a już wkrótce więcej Włoch i też nowe państwo, czyli San Marino.